Że, że Matka Boża mówi, żeby puszki kupować albo sadzić warzywa pod ziemią, bo spadnie kula ognia i spali wszystko, co na ziemi. No to warzywo też umrze, to co jest pod ziemią, tak więc no, Matka Boża po prostu takie niby daje rady. Słuchajcie, no uważajcie w ogóle na tego wszelkiego typu objawienia. W ogóle zadzwonił e, z trzy tygodnie temu mój kolega, wielce podniecony, taki dumny. Słuchaj, mam ci coś do powiedzenia. Ja wiem o pewnych rzeczach. Będzie reset. Katolik nie potrzebuje żadnych innych proroctw niż ostatnie proroctwo świętego Jana Apokalipsa, tak? <laughs> Jest, jest, moje, jest moje nastawianie Tality do języka niemieckiego. Ona teraz słyszała panią, która faktycznie kłóciła się z córką o coś tam. I ona mówi, nawet jak nie znasz tego języka, to myślisz, że oni się kłócą. <laughs> No i tak jest. Tak Polacy właśnie rozumieją język niemiecki. Jesteśmy na Bazylice Świętego Piotra. No jest pusto jak nigdy. To znaczy, no mam porównanie tam, kilka razy byłem, ale tak pusto to nie było nigdy. Byłem w takim sezonie pozaturystycznym w styczniu. No i wtedy, wtedy było więcej ludzi. Tak więc no teraz msza jest za pół godziny. Myślę, że nie będzie kłopotu, żeby się dostać. Tak w normalnym porządku, no to by to nie było do zrealizowania. Tak więc to dla nas lepiej, ale no tutaj cierpią Włosi na pewno na turystyce, bo bary są puste. Praktycznie byliśmy sami tam w środku, co piliśmy kawę. Pani była taka smutna też, no to cierpią. To jest, no ta choroba dotknęła wszystkich. I, i no teraz oni to odczuwają, bo też pamiętam, że ten pierwszy atak największy w Europie to był właśnie na nich. Było wiele ofiar śmiertelnych i dzisiaj już jakby nie ma dużo przypadków zachorowań. No ale dalej, wiadomo, trzeba nosić maski, nie ma lotów międzynarodowych, tak więc oni też nie mają turystów z Azji, z Indii, tak jak to zwykle było, ze, ze Stanów Zjednoczonych, no bo, no bo no nie można przylecieć po prostu. Można ewentualnie kombinować przez inny kraj, ale ja nie wiem, czy taki standardowy turysta to tak będzie robił. No my jesteśmy w każdym razie.
Proszę. Chciałbym zobaczyć ten pomnik imigrantów. Jest chyba tam. Szczerze powiedziawszy, to jest brzydki jak cholera. Nie pasuje w ogóle. Eee, ale nie chodzi o to, żeby był ładny. Znaczy, no chodzi też o to, no mogli zrobić ładniejszy, mogli zrobić jakiś w stylu tutaj tego, co jest. No ale sama idea jest jak najbardziej szczytna. Ja absolutnie jestem za tym, że to, co pan Franciszek mówi, że powinniśmy jakby się nad tymi ludźmi litować, powinniśmy ich przyjmować, yy, bo to przyjmujemy wtedy samego Chrystusa. No ale wykonanie tego pomnika jest <laughs> no, takie, że tak powiem, zostawia sporo do życzenia. Widziałem na zdjęciach, teraz się zbliżamy, żeby go zobaczyć na, na żywo. No ale jest, no to, to też myślę, że taki znak czasów ci imigranci. Dziwna jest to choroba. To znaczy, no też jest teraz yy, dużo ludzi, którzy chcą na tym skorzystać, albo jakieś głupoty wciskają. Właśnie, że to jest znak czasów ostatecznych. Yy, Matki Boże się objawiają w różnych miejscach, radzą różne rzeczy sprzeczne ze sobą. Tak więc no, Matka Boża chyba rogata, albo długoogonna, że tak powiem, na pewno nie Boża, bo no, takie głupoty po prostu w tych objawieniach, co ja czytam, czasami sobie tam znajomi przesyłają, to szkoda mówić. O, z bliska nie jest taki brzydki ten pomnik. Myślałem, że on jest niepasujący stylem, ale taki klasyczny. Klasyczny. Nie, że tak powiem, modernizm. Nie, w porządku jest. Znaczy, no nie są to ci migranci muzułmańscy. O, to tutaj jest chyba z zakrytą twarzą. Ja nie wiem. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze widać. No a tak to wyglądało w Syrii. Yy, przepraszam, yy, we Francji, w Lyonie. Yy, migrantów było sporo na ulicach. No i tak to wygląda z bagażami, z dziećmi. Cały dzień w takim żarze. A przychodzi zima, no to w zimie, bo tam też jest normalna zima. Tak więc no, no tragedia dla tych, tragedia wielka tych ludzi. I jeszcze, jeszcze są tacy, którzy mówią, że, że trzeba się przed nimi bronić i tak dalej. Oczywiście są tacy, co przyjeżdżają na zarobek i tak dalej, ale ludzie, no ogarnijcie się, kurczę, ile, ile jest takich, co chcą jakby wyzyskać, a ile jest faktycznie tych, którzy potrzebują pomocy. Myśmy widzieli na ulicach samych tych potrzebujących pomocy. No. We Francji, we Francji głównie i no. Tak więc no tak wygląda ten pomnik. Myślę, że jak najbardziej powinien tu stać. E, a wracając do choroby, no to właśnie dużo osób chce teraz, nie wiem, jakiś poklask, jakiś, no jest y, i to jest y, San Giovanni Romano, te objawienia, i tam w Brazylii są jakieś objawienia, gdzieś tam w kilku miejscach i, i zaraz są jakieś inne nowe objawienia, tak więc no <clears throat> No chce, że tak powiem, na pewno to szatan ugrać, tak? No bo on wtedy, to jest taktyka szatana, on chce jakby wpłynąć na ludzi przez to, że yy, ogólnie jest poczucie lęku i zagrożenia, no bo musimy nosić maski, choroba jest jak najbardziej prawdziwa. No i do tego dla osób religijnych dokłada właśnie takie rzeczy, że, że to koniec świata, że, że Matka Boża mówi, żeby puszki kupować albo sadzić warzywa pod ziemią, bo spadnie kula ognia i spali wszystko, co na ziemi. No to warzywo też umrze, to co jest pod ziemią, tak więc no, Matka Boża po prostu takie niby daje rady. Tak więc jesteśmy po mszy już w Watykanie, w Bazylice Świętego Piotra. No i przyznam szczerze, że dzieją się tutaj rzeczy takie jak w innych częściach świata, czyli dziwne. A chodzi o właśnie takie miejsca kultu, miejsca religijne, bazyliki, sanktuaria. No po pierwsze, <laughs> ja wiem, że jest wirus i e, trzeba tam zachowywać ten dystans i tak dalej, no ale osoby, które jakby żyją w jednym domostwie, tak, i no są małżeństwem, no to tak czy siak, no są razem i jakby, no przepraszam, ale ja też mam sakrament, tak, na, na ołtarzu dzieje się sakrament, a ja też jestem złączony z moją żoną sakramentem, tak więc no nie trzeba mnie rozsadzać. Oni chcieli, kilka razy nas upominali, bo ja się jakby nie chciałem podporządkować. Ale dobra, no jakoś tam się potem po którymś razie rozsiedliśmy, znaczy no popchnął pan, że tak powiem, nas i... A, ale no dobra, okej, rozumiem. Oni też tutaj widzieli śmierć. W Watykanie zmarło kilka osób. E, going. Ale to, co się wydarzyło później, no, czas przed Eucharystią i po Eucharystii jest takim czasem na przygotowywanie się e, po pierwsze duchowo do Eucharystii, a po drugie jakby po Eucharystii podziękowanie za Eucharystię, e, wrócenie do świata, tak, zaniesienie modlitw do, do Pana Boga, tych ostatnich po Eucharystii. No i w tym momencie nam przerwano, no bo się modliliśmy za długo. Znaczy no ja akurat w tych dniach mówię litanię do wszystkich świętych, to, to nie wiem ile to tam zajmuje, pięć minut maksymalnie chyba. No i pan ochroniarz jeden podszedł, tak stał przy nas chwilę, a drugi starszy po prostu nam kazał wyjść. Jednocześnie w tym samym momencie wpuszczono panią, która robiła sobie zdjęcia z pomnikami, tak więc no, nie wiem o co chodzi, ale chyba sanktuarium Świętego Piotra to jest głównie do modlitwy, a nie do robienia zdjęć, tak mi się wydaje. No i do czego to zmierza, tak? No oczywiście my tam spotkaliśmy jednego ochroniarza, to nie musi pokazywać całości. Ale, ale jednak mamy doświadczenie z innych sanktuariów w Polsce, w Łagiewnikach też się dziwne rzeczy dzieją, jak ten ślub taki publiczny osoby, która no unieważniła małżeństwo po e, dwudziestu paru latach, stwierdziła nieważność. Ale mogę powiedzieć rozwód, mogę powiedzieć y, unieważniła. No Kościół mówi, y, że stwierdzono nie, nieważność. Ale przepraszam, no, to po dwudziestu trzech latach, czy tam czterech, czy pięciu, Nawet jeżeli coś tam zaistniało faktycznie, ja nie chcę wnikać w sytuację tego pana, zresztą no, pana, że tak powiem, na świeczniku, no ale sam się tak, że tak powiem, mianował, to znaczy no, zrobił karierę polityczną, o, może tak. Natomiast no, na, nawet jeżeli to było słuszne i tak dalej, po co z tego robić sensację? Po co jakby no, wynosić to na świecznik i dawać wątpliwość tysiącom par małżeńskich, czy ich małżeństwo jest ważne, no bo jak można po dwudziestu trzech latach stwierdzić nieważność? Dobrze, coś tam się wydarzyło, ja nie wnikam, tak? Ale, ale po co jakby no, pokazywać to jako, jako wydarzenie publiczne i robić, robić ślub w sanktuarium? Nie można było gdzieś tego zrobić w małej kapliczce we Włoszech, nie wiem, czy gdzieś tam. Cholera wie. No. No i też z innych sanktuariów mamy takie, no, no dziwne, że tak powiem, yy, doświadczenia. W Brazylii tam jest Maija Aparecida. Maja Aparecida. No to w kościele, w sanktuarium telebimy w środku, w środku, w środku. Tam, gdzie się modlisz i nad głową lata ci reklama ciasteczek i, i kawy. A na terenie sanktuarium, to powtarzam, na terenie sanktuarium e, roller coaster dla dzieci, żeby się nie, nie nudziły, gdy rodzice modlą się w otoczeniu e, reklamy kawy i ciasteczek. Tak więc no, no dziwne rzeczy w sanktuariach, ale szczerze powiedziawszy, no, e, Łagiewniki mnie zaskoczyły już e, te kilka tygodni temu, bo to wydarzenie było kilka tygodni temu, a tutaj Bazylika Świętego Piotra mnie zaskoczyła, zaskoczyła mnie obecnie, tak więc no, po co my mamy te bazyliki? Po co, po co one są? Żeby, żeby robić zdjęcia? No chyba nie. No chyba chcą po to, żeby się modlić w nich. Bo to y, niech będzie robiony klimat do modlitwy, a nie klimat do handlu, y, czy do, do, do robienia sobie właśnie y, wpisów na social, social media. Y, bardzo fajne w kontraście do tego wszystkiego jest y, y, La Salette, sanktuarium La Salette. Coś pięknego, y, bo sanktuarium jest oddalone od wszelkiej cywilizacji. E, kilka kilometrów dobrych. Jest w górach, trudno dostępne, można powiedzieć. Nie wiem, jak tam w zimę w ogóle dojechać. Może być bardzo ciężko. I na miejscu nie zapłacisz nawet kartą. Nie ma automatów do Coca-Coli, chociaż no chcieliśmy się napić Coca-Coli czy Fanty, nie dał rady. Ale samo sanktuarium, jakby to, to, to ich podejście takie bardzo konserwatywne, no to nam bardzo odpowiadało. Chociaż można było pod sanktuarium naładować samochód elektryczny. <laughs> No ale takie czasy, no. E, dobra, miałem już nie nagrywać, ale jeszcze mi przyszła jedna rzecz, bo tam, tam, ta, tam no wszedłem mało w panią, taj, taj tam mnie e, jakby <laughs> asekurowała, żebym nie wszedł w panią.
Yes, young man.
I potem...
Yes, yeah, try.
A, no, thank you.
Yes, sir. Oh, sir, look.
Thank you. I know that you don't have many customers from Poland, thank you.
Sorry, where are you from? Poland. Yeah, okay, thank
I got everything. E, Yy, I, <laughs> no i, i się rozproszyłem jakoś, nie mogłem się potem skupić. Yy, yy, słuchajcie, no uważajcie w ogóle na tego wszelkiego typu objawienia. Ja się jakoś tym interesuję, bo nie wiem, jakoś wpadają do mnie te osoby. W ogóle zadzwonił e, z trzy tygodnie temu mój kolega, wielce podniecony, taki dumny. Słuchaj, mam ci coś do powiedzenia. Ja wiem o pewnych rzeczach. Będzie reset. Będzie reset teraz w listopadzie, w październiku. Ale nie to, że go przedrzeźniam, ale no on serio tak mówił, tak więc no chcę wam po prostu dać. We going goodly?
I don't know. I think so.
Myślałem, że mnie żona prowadzi, ale żona myślała, że ja, ja ją prowadzę, tak więc no myśmy się obydwoje prowadzili chyba źle.
Ah.
Tak więc e, zadzwonił, powiedział, że będzie reset. I że mu tu zdradził ksiądz Pelanowski i tam jeszcze innych kilku youtuberów. Tak więc no, kolego, przepraszam, że tutaj trochę o tobie popowiadam, bo ty pewnie będziesz wiedział, o kim mówię, ale, yy, ale inni nie będą wiedzieli, bo to była nasza prywatna rozmowa, ale przepraszam, dam ci troszkę na przykład. Yy, ja tym koledze opowiem, ale mówię ci, słuchaj, nie gniewaj się na mnie, naprawdę, bo ja nie robię tego przeciwko tobie, tylko wiesz, no ja sam też yy, mogę dawać świadectwo o tym, co źle zrobiłem, a jeżeli nie podaję twoich danych personalnych, nie, nie wskazuję na siebie, no to, to no nie gniewaj się, no ale myślę, że ważne, żeby to powiedzieć. A więc mój kolega, yy, no myśmy razem tak wzrastali w ogóle w wierze, bo tam na odnowie byliśmy i zahaczyliśmy się w duszpasterstwie razem. E, no bardzo fajny, bardzo fajny, inteligentny chłopak, e, ale jakby w pewnym momencie tej, tego, no i na pielgrzymka byliśmy razem, jakby w pewnym momencie tej swojej przygody on jakby zaczął, słuchajcie, no tak, yy, going good, nie? Teraz mnie żona prowadzi, już jestem pewien. I'm filming my wife. I on tak jakby zaczął e, skręcać, to znaczy przedkładał ponad zdanie kościoła zdanie youtuberów, tam takich internetowych na podsycaczy. Yy, takie są też strony, z, zmiany na ziemi, apokalipsa, coś tam, tego ja nawet nie, nie pamiętam, tych mnóstwo takich stron. Listen, maybe he little shadow, no. I on ogólnie był zafascynowany proroctwami wszelkiego typu, katolickimi, protestanckimi, ickimi, wszystkimi. Generalnie co mu tam podpadło, no to on to jakby zaraz akceptował i, i że to jest w ogóle wyznacznik teraz, bo będzie to, Polska będzie wielka, będzie przewodniczyła narodom. Z, teraz to Trevignano Romano, czyli koniec świata, yy, yy, apokalipsa jest bliska i on mówi, że jest reset teraz. Tam pewnie jeszcze wpadło kilku, kilku innych takich youtuberów.
yy, apokaliptyczno-wizyjnych. No i to słuchajcie, no to źle to wygląda. No chłopak po prostu się szykuje na, na no nie wiem, na naprawdę, na nie wiadomo co. I oczywiście na świecie może stać się wszystko, może wybuchnąć wojna za tydzień, może, nie wiem, pff, może się rozstąpić kontynent europejski. Natomiast no, czy, czy, czy Pan Bóg nam mówi, żebyśmy my po prostu żyli proroctwami w strachu, yy, nas cali też strachem innym, innych, bo wiem, że on to rozpowszechnia jakby te, te wizje. On też jakby no niestety działa na, na to takie dzieło yy, przestraszenia ludzi, bo rozpowiada je wśród swoich znajomych, oni dalej. No ja wiem o tym, bo też jest koleżanka, która to czeka też na koniec świata, no. No powiedziała mi, z, z mamą czekają na koniec świata, tak więc no. Ech. No jest wirus, no jest niebezpiecznie, ale to nie jest jakby nowość, no. Słuchajcie, no jest to logiczne wytłumaczenie, no. Były wirusy zawsze, tak? Wirusy się tworzą jakby, no. Po, posłuchajcie trochę naprawdę ludzi inteligentnych i ludzi, którzy nie sieją jakby paniki. Jeżeli też widzicie, że jakiś materiał jakby powoduje, że wy czujecie się wzburzeni, przestraszeni, jacyś, no nie wiem, jacyś niespokojni, to raczej nie jest to dobry materiał, dlatego że to jest, jeżeli żyjecie w łasce uświęcającej i macie takie uczucie, to jest to jawny znak, że to nie pochodzi od Pana Boga, dlatego że złe wieści od Pana Boga, nawet jeżeli one przychodzą, one nie powodują czegoś takiego w nas, one powodują pokój, powodują e, zrozumienie. Jesteśmy przygotowani w ogóle na takie wieści. Pan Bóg nas przygotowuje, jeżeli my żyjemy w Nim w komunii, a tutaj no ten chłopak rozpowszechnia naprawdę takie, takie banialuki and there is no shadow. Ah, but, but it's there. But it's wow, we, we could still pass. Można było przejść, bo jest takie środkowe. No i te skuterki jak komary. Eee, ja się w ogóle tu bałem jeździć po tym Rzymie, jak jeszcze było więcej ludzi na motocyklu, bo ja nie byłem w stanie motocyklem nadążyć za skuterami. <laughs> Po prostu mnie robiły z każdej strony. Eee, I e, wracając do rzeczy tych właśnie przepowiedni, proroctwa. Słuchajcie, no nie trzeba wierzyć w żadne proroctwa, ja to znowu powtórzę, które są po Piśmie Świętym, czyli po Apokalipsie Świętego Jana. Absolutnie katolik nie potrzebuje żadnych innych proroctw niż ostatnie proroctwo Świętego Jana. Wszystko, co przychodzi później, musi być zweryfikowane przez Kościół. Jest y, powoływana komisja. Jest nawet teraz do tych aktualnych objawień w Medjugorje y, powołana komisja, która już bada te objawienia i są wstępne wyniki, czyli y, mogę wam powiedzieć, że wstępnie już wiadomo, że pierwsze objawienia w Medjugorje miały jakby e, znamiona prawdziwości, a e, te następne właśnie przez brak opieki e, duchowej e, tych osób, które tam widziały, przez to, że one też były w konflikcie z biskupstwem, no to raczej są na nie. Ta komisja mówi watykańska, że raczej to nie były te dalsze objawienia prawdziwe. Tak więc no, e, dlaczego to trzeba na to wszystko czekać? Dlatego, że tych e, proroctw jest mnóstwo. Ja naprawdę zaliczyłem dziesiątki proroctw w ostatnich kilku latach. E, w niektóre sam uwierzyłem niestety. E, ale jak już tak szybko się potem wyłamywałem z tego, lepiej, słuchajcie, nie wierzyć w żadne proroctwa. W żadne absolutnie. Nawet jak ci kapłan, doktor, profesor habilitowany yy, yy, w koloratce przepowiada, nie słuchaj, nie jesteś zobligowany. Kościół mówi wyraźnie, nie musimy w to wierzyć. I lepiej jest to nie wierzyć, lepiej jest to wszystko odrzucić, żyć sobie spokojnie, yy, przystępować do komunii, żyć w zgodzie z Bogiem, yy, być w łasce sakramentalnej, spowiadać się regularnie, odmawiać różaniec yy, i lepiej to robić wszystko i wtedy gwarantuję ci, że będziesz gotowy na wszystko. Nawet co w tych proroctwach się im tam nie śniło, yy, to ty będziesz gotowy na wszystko, absolutnie wszystko, bo ty będziesz w przyjaźni z Bogiem, będziesz w przyjaźni z Chrystusem i On cię przygotuje na wszystko. I cię ochroni. I jak to jest napisane w Piśmie Świętym, wyślę aniołów, żebyś nie potknął się o kamień. Oni ten kamień wyjmą spod twojej nogi, zanim ty w ogóle tam postawisz nogę. Tak więc no, wiara, ale też życie sakramentalne i nie dawanie wiary właśnie rzeczom, które, które nie pochodzą z Kościoła. No i ten kolega niestety no, na dzisiaj czeka na koniec świata. Albo na... Właśnie ciężko było go zrozumieć, bo on yy, nie potrafił mi też powiedzieć, na co on czeka, ale na jakiś yy, reset. Yy, I to jest przepowiadane właśnie przez youtuberów i yy, wy, wydalonych z zakonu kapłanów. <laughs> No bo tak, no bo na dzisiaj ksiądz Pelanowski był wzywany do, do powrotu do klasztoru. Już nie ma go w klasztorze ponad rok. I z tego, co się orientuję, to albo już został odwołany z funkcji kapłańskiej, albo to się niedługo stanie, jeżeli on się nie nawróci. No ale jeżeli wiem, że on głosi konferencję w ukryciu, właśnie rozgłaszając takie rzeczy, no to, no to raczej tak to będzie. Tak więc, no i też kapłani, którzy jakby dalej są w stanie kapłańskim, ale no też już podejmują takie właśnie tematy, że to koniec świata, że czasy ostateczne, że Matka Boża przyszła nas ostrzec i Matka Boża tego nie wie. Matka Boża tego nie wie, aniołowie w, w niebie tego nie wiedzą, Pan Jezus tego nie wie. I to jest Pismo Święte. Przeczytajcie sobie, wklejam tutaj teraz pode mną, który to jest werset. Sam Pan Jezus nie wie, kiedy będzie koniec świata. No a, a, a ksiądz Pelanowski i, i, i inni księża i przepraszam, youtuberzy wiedzą? No to, no to o co chodzi, tak? Tylko Bóg Ojciec wie, kiedy będzie koniec świata. Tylko Bóg Ojciec.
I w czasach ostatecznych według Kościoła żyjemy od dwóch tysięcy lat, bo czasy ostateczne są od momentu przyjścia powtórnego, e, e, od momentu przyjścia Pana Jezusa na ziemię. O, zostawili mi samochód. A nie, chyba. Chyba nie. Dobra. Dobrze, że tu blokad nie zakładają. Bo musiałbym ściągać. <laughs> I nie to, że tak jestem rebelzi, ale no. A może mnie trochę poniosło, bo mnie, no, no ci, ci ludzie, bo ten kolega po prostu już też lawiruje w tych proroctwach od kilku lat. E, jakby staram się go przekonać, słuchaj, wróć do kościoła, odrzuć to, e, przystąp do Eucharystii. E, wiem też, że on miał kłopot z grzechem jednym. E, I ja mu to też tłumaczyłem, nie, nie, nie chciał w to uwierzyć, że to, co on robi, to jest grzech, no a nauka Kościoła w tym, w tej kwestii była prosta, tak więc no, no właśnie, no przykre sprawy, ale słuchajcie, nie ma się co jakby przejmować i do ciebie też, kolego, mówię, ty się też nie przejmuj, bo ja cię bardzo lubię, jesteś bardzo inteligentny i chciałem ci w ogóle powiedzieć, że yy, po prostu yy, przeproś wszystkich, którym yy, przekazywałeś te yy, fałszywe proroctwa, yy, siałeś po prostu strach. Powiedz im, że pomyliłeś się, bo się pomyliłeś, dalej jesteś w błędzie. I każdy się może pomylić. Ja też się mylę codziennie, codziennie. Codziennie Pan Bóg mnie upomina. I, i przystąp do spowiedzi i spoko, Pan Bóg cię przyjmie, ja cię też jako przyjaciela starego przyjmę. Yy, bardzo jesteś inteligentny, bardzo cię lubię, no ale tu się niestety pogubiłeś i robisz złą robotę, tak więc no, taki mój apel do ciebie, nie gniewaj się za mnie, na mnie za to wszystko. Yy, ja ten film opublikuję, a potem jak będziesz chciał, to może go nawet usunę, albo się dogadamy wspólnie, to, to może go zostawimy, żeby była, wiesz, przestroga dla innych, ale no ja też, nie ma i ludzi idealnych, ja też się mylę, moja żona się myli, każdy się myli. O, czy nie zostawiłem świateł? Nie, dobra. Uff, ciężki dzień, a prawie nic nie zrobiliśmy, ale byliśmy na mszy świętej, tak więc najważniejsza część dnia już za nami. I jak tak będzie w waszym życiu, że msza święta będzie najważniejsza, to słuchajcie, na wszystko będziecie gotowi. Na, na wszystko. I nic wam nie będzie straszne. Pozdrawiam.